Nazywam się Kamila i mam dwadzieścia siedem lat. Moje życie do niedawna przypominało szarą ulicę w deszczowy dzień, nudne, monotonne i pozbawione jakichkolwiek ekscytujących zdarzeń. Pracowałam w małej kwiaciarni na obrzeżach miasta, ledwo wiążąc koniec z końcem, a moje największe zmartwienia dotyczyły tego, czy starczy mi na czynsz. Nie miałam wielkich marzeń, a raczej nauczyłam się ich nie mieć, bo każde, nawet to najmniejsze, zawsze jakoś się rozwiewało. Aż do pewnego dnia. Dnia, w którym zobaczyłam go po raz pierwszy. Wysoki, przystojny, z oczami, które potrafiły zahipnotyzować, i uśmiechem, który potrafił roztopić nawet najzimniejsze serca. Był wszystkim, czego ja, szara myszka, nigdy nie mogłam mieć. I wtedy właśnie dowiedziałam się, że ma się ożenić. Nie z byle kim, ale z córką potentata finansowego, kobietą z towarzystwa, która mogłaby mi kupić całą kwiaciarnię razem z moim całym skromnym dobytkiem. W tamtej chwili coś we mnie pękło. Coś, co kazało mi zrobić coś szalonego, coś, co nigdy wcześniej nie przyszłoby mi do głowy. Postanowiłam przerwać ten ślub. Ale jak? Jak ja, Kamila, mogłabym dostać się na ten ślub, na który zaproszono tylko śmietankę towarzyską? Odpowiedź przyszła do mnie niespodziewanie, podczas przeglądania ogłoszeń o pracę. Poszukiwali służby do rezydencji państwa Nowaków, gdzie miał odbyć się ślub. To był mój moment. Mój jedyny, szalony plan, by dostać się do środka i powstrzymać to, co uważałam za błąd. Nie wiedziałam wtedy, że ten jeden, impulsywny krok odmieni całe moje życie. Że to, co zaczęło się jako desperacki plan, by przerwać ślub, niespodziewanie przerodzi się w coś o wiele głębszego, coś, co na zawsze zmieni moje serce. Czy uwierzycie mi, jeśli powiem, że zakochał się we mnie prezes? Ja sama w to nie wierzyłam, ale ta historia wydarzyła się naprawdę. Czy jesteś gotowa usłyszeć o tym, jak podstępne kłamstwo zaprowadziło mnie do prawdziwej miłości, a złamane serce znalazło ukojenie w najmniej oczekiwanym miejscu? Jeśli tak, zasubskrybuj i zanurz się w mojej historii. Moje serce waliło jak oszalałe, gdy odbierałam telefon. Kamila Kowalska. Dzwonię w sprawie ogłoszenia o pracę. Szukamy pomocy domowej do rezydencji pana Nowaka. Czy jest pani dostępna na rozmowę jutro o dziesiątej? Głos po drugiej stronie był rzeczowy i pozbawiony emocji, ale dla mnie brzmiał jak orkiestra grająca najpiękniejszą symfonię. Tak, oczywiście. Będę punktualnie, odpowiedziałam, starając się, by mój głos brzmiał spokojnie, choć w środku szalała burza. Rozłączyłam się i zsunęłam się na podłogę, opierając się o ścianę. To się dzieje. Moja szalona intryga zaczynała nabierać realnych kształtów. Musiałam to zrobić. Nie mogłam dopuścić do tego ślubu.
Nie dlatego, że miałam coś do pana Nowaka, w końcu nigdy go nie znałam, widziałam go tylko raz, przelotnie, na ulicy. Ale w tamtym momencie poczułam, że muszę go uratować przed czymś. Przed ślubem z kobietą, która wydawała się tak zimna i wyrachowana. Tak, wiem, to brzmi szalenie. Jakbym mogła oceniać kogoś po jednym spojrzeniu i kilku artykułach w plotkarskich magazynach. Ale coś w mojej intuicji krzyczało, że to nie jest właściwa kobieta dla niego. Następnego dnia, ubrana w moją najlepszą, choć skromną, sukienkę, stałam przed bramą rezydencji Nowaków. Była ogromna, otoczona wysokim murem i bujnymi ogrodami. Złota tabliczka z wygrawerowanym nazwiskiem Nowak błyszczała w słońcu. Czułam się jak Alicja w krainie czarów, która właśnie przekracza próg do zupełnie innego świata. Ochroniarz, duży i ponury mężczyzna, otworzył mi bramę. Pani Kamila Kowalska. Tak. Proszę tędy. Prowadził mnie przez zadbane ścieżki, mijając fontanny i rzeźby, aż w końcu dotarliśmy do wejścia. W środku było jeszcze bardziej imponująco. Wysokie sufity, żyrandole zwisające z sufitu, dywany tak miękkie, że stopy w nie zapadały. Poczułam się, jakbym wpadła w sidła luksusu, który był mi zupełnie obcy. Rozmowę kwalifikacyjną prowadziła starsza kobieta o surowym spojrzeniu i perfekcyjnie upiętych włosach, pani Nowakowa, matka prezesa. Pytała o moje doświadczenie, referencje, o to, czy potrafię gotować i sprzątać. Kłamałam. Kłamałam w żywe oczy, mówiąc o latach doświadczenia w zamożnych domach, o swoich umiejętnościach kulinarnych i o tym, jak bardzo kocham dbać o porządek. Każde słowo było fałszywe, ale wypowiadałam je z taką przekonaniem, że sama sobie prawie uwierzyłam. Pani Nowakowa patrzyła na mnie uważnie, a ja czułam, jak pot spływa mi po plecach. W końcu, po długiej i męczącej rozmowie, powiedziała: zaczyna pani od jutra. Pensja do uzgodnienia. Ślub mojego syna jest za tydzień, więc będziemy miały dużo pracy. Uśmiechnęłam się, choć w środku czułam mieszankę ulgi i paniki. Udało się. Weszłam do środka. Teraz tylko musiałam wymyślić, jak go powstrzymać. Z każdym dniem spędzonym w rezydencji Nowaków, mój plan stawał się coraz bardziej realny, a ja coraz śmielej poruszałam się w nieznanym mi świecie, starając się wtopić w tło i obserwować. Pierwsze dni w rezydencji były dla mnie prawdziwym koszmarem. Nigdy wcześniej nie pracowałam jako służąca, a mój wcześniejszy kontakt z luksusem ograniczał się do oglądania go w telewizji. Musiałam nauczyć się wszystkiego od podstaw, jak sprzątać marmurowe podłogi, by lśniły, jak układać sztućce na stole, jak dbać o delikatne tkaniny i antyczne meble. Pani Nowakowa była wymagającą szefową, a jej wzrok śledził każdy mój ruch. Co chwila słyszałam jej reprymendy. Kamila, ten wazon nie stoi prosto. Kamila, widzę kurz na tej półce.
Kamila, czy ty w ogóle wiesz, jak prawidłowo parzyć herbatę? Czułam się jak niezdarny słoń w składzie porcelany, a każda pomyłka przypominała mi o tym, jak bardzo nie pasuje do tego miejsca. Największym wyzwaniem było dla mnie trzymanie nerwów na wodzy, zwłaszcza gdy widziałam go, pana Nowaka. Pojawiał się w rezydencji sporadycznie, zawsze w towarzystwie swojej narzeczonej, Anny. Była wysoka, szczupła, z idealnie ułożonymi blond włosami i nienagannym makijażem. Zawsze ubrana w drogie kostiumy, emanowała pewnością siebie i chłodnym dostojeństwem. Jej spojrzenie, gdy patrzyła na mnie, było pełne pogardy, jakby widziała we mnie jedynie niewidzialny mebel. On natomiast, pan Nowak, był zupełnie inny. Widziałam, jak czasem, gdy Anna nie patrzyła, spoglądał na mnie z ciekawością, a nawet z lekkim uśmiechem. Te uśmiechy były rzadkie, ale za każdym razem, gdy je dostrzegłam, czułam, jak moje serce przyspiesza. Pewnego popołudnia, gdy sprzątałam gabinet pana Nowaka, znalazłam na biurku otwarty kalendarz. Ślub. Data była zaznaczona grubym, czerwonym kółkiem. Zostały tylko trzy dni. Panika ścisnęła mi gardło. Musiałam coś zrobić, ale co? Nie miałam żadnego konkretnego planu. Z każdym dniem czułam się coraz bardziej rozdarta. Z jednej strony chciałam go powstrzymać, bo czułam, że popełnia błąd. Z drugiej, zaczynałam powoli rozumieć, że moja intryga jest czymś więcej niż tylko próbą uratowania kogoś. Zaczęłam odczuwać do niego coś, czego nie potrafiłam nazwać. Coś, co sprawiało, że czułam się nieswojo, ale jednocześnie pragnęłam jego bliskości. Tego samego wieczoru usłyszałam rozmowę. Pani Nowakowa i Anna dyskutowały o szczegółach ślubu. Ach, i jeszcze lista gości. Musimy upewnić się, że nikt ważny nie zostanie pominięty, powiedziała Anna, śmiejąc się chłodno. Oczywiście, kochanie. Wszystko musi być perfekcyjne, odpowiedziała pani Nowakowa. Poczułam ukłucie w sercu. Oni naprawdę brali to na poważnie. A ja? Ja byłam tylko służącą, która podstępem weszła do ich świata. Jak mogłam to wszystko zniszczyć? Ale jednocześnie myśl, że mogłabym go stracić na zawsze, była nie do zniesienia. Musiałam znaleźć sposób. Musiałam to zrobić, zanim będzie za późno. Nawet jeśli to oznaczało, że musiałabym zaryzykować wszystko. Noc przed ślubem, spędzona na niespokojnym rozmyślaniu, przyniosła ze sobą niepewność, a każdy oddech wydawał się ważyć więcej niż zwykle. Nadszedł dzień ślubu. Rezydencja tętniła życiem, wypełniona krzątaniną, śmiechem i zapachem świeżych kwiatów. Goście zaczęli się zjeżdżać od samego rana, a ja, ubrana w mój służbowy strój, próbowałam wtopić się w tłum, jednocześnie obserwując każdy ruch pana Nowaka. Był elegancki, w nienagannym smokingu, ale jego oczy wydawały się puste.
Nie było w nich radości, tylko jakaś dziwna obojętność. Anna promieniała, co chwilę poprawiając welon i uśmiechając się do każdego, kto na nią spojrzał. Wyglądała jak prawdziwa księżniczka, a ja, w moim skromnym stroju, czułam się jak kopciuszek, który zabłądził na królewski bal. Czułam, jak narasta we mnie panika. Co ja właściwie zamierzałam zrobić? Wbiec na środek ceremonii i krzyknąć: nie zgadzam się. To byłoby absurdalne i skończyłoby się dla mnie fatalnie. Zostałabym wyrzucona z rezydencji, a może nawet aresztowana. Ale nie mogłam po prostu stać z boku i patrzeć, jak idzie do ołtarza z kobietą, która, jak mi się wydawało, nie widziała w nim nic więcej poza jego nazwiskiem i fortuną. Moje serce biło szaleńczo, gdy goście zajmowali miejsca w pięknie udekorowanej sali, gdzie miała odbyć się ceremonia. Organy grały cicho, a atmosfera stawała się coraz bardziej uroczysta. W pewnym momencie, gdy roznosiłam szampana, pan Nowak znalazł się tuż obok mnie. Jego oczy na chwilę spotkały moje. Dziękuję, Kamilo, powiedział cicho, a w jego głosie usłyszałam zmęczenie. Moje imię z jego ustęp. To było jak iskra, która rozpaliła we mnie ogień. Poczułam, że muszę działać. Musiałam mu coś powiedzieć, coś, co mogłoby go otrzeźwić. Ale co? Nie miałam pojęcia. Panie prezesie, zaczęłam, ale w tym momencie Anna podeszła do nas, chwytając go za rękę. Kochanie, już czas. Goście czekają, powiedziała słodko, a jej spojrzenie przeszyło mnie na wylot. Uśmiechnęłam się nerwowo i odeszłam, czując się jeszcze bardziej bezsilna. Siedziałam z tyłu sali, ukryta za kolumną, obserwując, jak pan Nowak i Anna stają przed ołtarzem. Pastor zaczął mówić. Zgromadziły nas tu dziś. Czułam, jak moje serce rozpada się na kawałki. To koniec. Straciłam go, zanim go nawet poznałam. Ale wtedy, w najbardziej nieoczekiwanym momencie, coś się wydarzyło. Nagle, w tłumie gości, rozległ się głośny krzyk. Stop! Ten ślub nie może się odbyć. Wszyscy odwrócili głowy w stronę, z której dobiegał głos. Była to młoda kobieta, ubrana w prostą sukienkę, z rozczochranymi włosami i szalonym błyskiem w oczach. Wyglądała na zdesperowaną. Podeszła bliżej, a ja, zszokowana, zdałam sobie sprawę, że to nie byłam ja. Ktoś inny próbował przerwać ten ślub. Nagle poczułam dziwne uczucie. Mieszankę ulgi i rozczarowania. Zapadła cisza, a w powietrzu zawisło napięcie, podczas gdy wszyscy oczekiwali na rozwój wydarzeń, zastanawiając się, kim jest ta tajemnicza kobieta i co zamierza ujawnić. Kobieta, która przerwała ślub, była zupełnie mi obca.
Miała na sobie prostą, czerwoną sukienkę, która wydawała się nie pasować do reszty eleganckiego otoczenia. Jej włosy były rozpuszczone i nieco potargane, a w jej oczach malował się szalony błysk. Kim pani jest? Krzyknęła pani Nowakowa, jej głos był ostry jak brzytwa. Jestem Maria. I jestem żoną pana Nowaka. Odparła kobieta, a te słowa uderzyły we wszystkich jak grom z jasnego nieba. Zapanowała absolutna cisza. Wszyscy spojrzeli na pana Nowaka, który stał przy ołtarzu, zbladły jak ściana. Jego oczy były szeroko otwarte, a usta lekko uchylone. Wyglądał na równie zszokowanego, jak wszyscy inni. Anna, narzeczona, odsunęła się od niego gwałtownie. Co to ma znaczyć, Sebastian? Żona. Jej głos był pełen furii. Maja wyjęła z torebki dokument i pomachała nim w powietrzu. Proszę bardzo. Akt małżeństwa. Jesteśmy małżeństwem od pięciu lat. Ale pan Sebastian mnie porzucił, gdy dowiedział się, że jestem w ciąży. Nigdy się ze mną nie rozwiódł. Słowa Marii odbijały się echem w całej sali. Goście zaczęli szeptać, a atmosfera stała się ciężka od zdziwienia i skandalu. Ja sama czułam się oszołomiona. Nigdy nie przyszłoby mi do głowy coś takiego. Pan Nowak miał żonę i dziecko. To było o wiele bardziej skomplikowane, niż mogłam sobie wyobrazić. Pani Nowakowa podeszła do Marii, jej twarz była purpurowa ze złości. To jakieś bzdury. Mój syn nigdy by czegoś takiego nie zrobił. To oszustka. Maja uśmiechnęła się krzywo. Oszustka. Proszę bardzo, proszę sprawdzić. Mam też zdjęcia, listy, wszystko. Próbowałam się z nim skontaktować, ale on mnie ignorował. Musiałam zrobić coś drastycznego, żeby mnie usłyszał. Pan Nowak w końcu odzyskał głos. To, to nieprawda. To dawno skończone. My, my się rozwiedliśmy. Ale jego głos brzmiał niepewnie, a ja widziałam, jak unika wzroku Marii. Anna cała się trzęsła. Więc to prawda. Ożeniłeś się ze mną, wiedząc, że masz żonę. W jej głosie słychać było ból i zdradę. Pan Nowak próbował podejść do niej, ale ona odsunęła się. Nie dotykaj mnie. Nigdy więcej. Wyrzuciła swój welon na ziemię i z płaczem wybiegła z sali. Skandal. To był totalny skandal. Cała ceremonia legła w gruzach. Pan Nowak stał tam, sam, z Mają, która patrzyła na niego z mieszanką bólu i triumfu. Czułam, jak dziwne uczucia we mnie wirują. Ulga, że ślub został przerwany, ale jednocześnie smutek i współczucie dla pana Nowaka. Jego świat właśnie legł w gruzach, a ja byłam tego świadkiem. To było o wiele bardziej dramatyczne, niż mogłam sobie wyobrazić. W obliczu tak szokujących wydarzeń atmosfera w rezydencji zgęstniała, a goście, choć zszokowani, z zainteresowaniem śledzili każdy ruch, próbując zrozumieć, co dalej nastąpi w tej nieoczekiwanej dramie.
Po szokującym ujawnieniu prawdy, sala weselna zamieniła się w kłębowisko emocji i chaosu. Goście szeptali, wskazując palcami na pana Nowaka i Marię. Pani Nowakowa próbowała opanować sytuację, ale jej głos ginął w zgiełku. Pan Nowak, z bladą twarzą, próbował coś powiedzieć, ale słowa nie mogły przejść mu przez gardło. W końcu, po chwili niezręcznej ciszy, Maria spojrzała na niego z rezygnacją. Przepraszam, Sebastian, ale nie miałam wyjścia. Musiałam to zrobić. Nasze dziecko zasługuje na ojca. Po tych słowach odwróciła się i wyszła, zostawiając wszystkich w osłupieniu. Pani Nowakowa, wściekła i zawstydzona, odwróciła się do syna. Sebastian, co to ma znaczyć? Jak mogłeś tak nas oszukać? Całą rodzinę. Anna, co teraz powiemy Annie? Pan Nowak schował twarz w dłoniach. Mamo, proszę, to jest skomplikowane. Ale pani Nowakowa nie chciała słuchać. Skomplikowane. Masz żonę i dziecko. Jakim cudem dowiedziałam się o tym dopiero teraz, na twoim ślubie? Widziałam, jak pan Nowak krztusi się, próbując odpowiedzieć, ale słowa mu nie wychodziły. Goście zaczęli opuszczać salę, atmosfera stała się nie do zniesienia. Po chwili, gdy większość gości opuściła już rezydencję, pan Nowak usiadł na krześle, opierając łokcie na kolanach i ukrywając twarz w dłoniach. Wyglądał na kompletnie załamanego. Pod wpływem impulsu poczułam, że muszę do niego podejść. Mimo że był prezesem, a ja tylko służącą, poczułam do niego ogromne współczucie. Panie prezesie, czy wszystko w porządku? Zapytałam cicho, podchodząc do niego. Podniósł głowę, a jego oczy były czerwone i zapuchnięte. Nie, Kamila. Nic nie jest w porządku, powiedział cichym głosem. Moje życie, moje życie właśnie legło w gruzach. Usiadłam obok niego, nie wiedząc, co powiedzieć. W głowie kłębiły mi się myśli. Cała moja intryga, by przerwać ślub, okazała się niepotrzebna. Ktoś inny zrobił to za mnie i to w sposób, którego nigdy bym się nie spodziewała. Ale jednocześnie czułam, że moja obecność tutaj, w tym momencie, ma jakieś znaczenie. Chce pan o tym porozmawiać? Zapytałam ostrożnie. Spojrzał na mnie, a w jego oczach dostrzegłam błysk nadziei. Chcę, ale nie tutaj. Wstał, a ja podążyłam za nim do jego gabinetu. Czułam, że właśnie rozpoczyna się nowy rozdział w mojej i w jego historii. Rozdział, którego wcale nie planowałam. W gabinecie, za zamkniętymi drzwiami, rozpoczęła się rozmowa, która zmieniła wszystko, a słowa, choć pełne bólu, zaczęły budować most między dwoma światami. W gabinecie pana Nowaka panowała gęsta atmosfera.
Usiadłam na wygodnym fotelu, a on usiadł naprzeciwko mnie, wyglądając na zmęczonego i zrezygnowanego. Zaproponował mi herbatę, a ja, zaskoczona, skinęłam głową. Widziałam, że to dla niego trudne, ale wiedziałam, że muszę go wysłuchać. Maja, to prawda, zaczął, a jego głos był ledwo słyszalny. Byliśmy małżeństwem. Poznaliśmy się na studiach. Byliśmy młodzi, zakochani, a przynajmniej tak mi się wydawało. Po roku Maja zaszła w ciążę. To było dla mnie szokujące. Nie byłem gotowy na bycie ojcem. Byłem głupi. Spanikowałem. Zostawiłem ją, kropka. Słuchałam w milczeniu, starając się przetrawić te informacje. Cały obraz, który miałam o nim, rozpadał się na kawałki. Nie był tym bezdusznym potentatem, za którego go uważałam. Był zagubionym mężczyzną, który popełnił błędy. Próbowałem się z nią skontaktować po urodzeniu dziecka. Chciałem to naprawić, ale ona mnie odtrąciła. Powiedziała, że nie chce mieć ze mną nic wspólnego. Zniknęła. Myślałem, że się rozwiedliśmy. Byłem pewien, że podpisałem papiery. Moja matka, ona zajęła się wszystkim. Mówiła, że wszystko jest załatwione. Jego głos załamał się. Anna, ona wiedziała o Marii, ale obiecała, że zachowa to w tajemnicy. Zgodziła się na to, że będziemy żyć tak, jakby nic się nie stało. Chciała tylko mojego nazwiska, mojej pozycji. Nasze małżeństwo miało być czysto biznesowym układem. Ale to ja, ja nie byłem w stanie tego udźwignąć. Nie mogłem żyć w kłamstwie. Spojrzałam na niego z zaskoczeniem. Anna wiedziała i zgodziła się na to. Cały ten układ był jeszcze bardziej poplątany, niż mogłam sobie wyobrazić. Czułam, jak współczucie dla niego narasta. On był ofiarą własnych błędów i manipulacji innych. Więc dlaczego nigdy mi o tym nie powiedziałeś? Zapytałam, a słowa te wydostały się z moich ust, zanim zdążyłam je powstrzymać. Spojrzał na mnie, a jego oczy były pełne bólu. Nie mogłem. Bałem się. Bałem się, że stracę wszystko. Że zawiodę moją rodzinę. Ale teraz, teraz straciłem i tak wszystko. A przynajmniej tak mi się wydaje. W jego głosie było tyle smutku, że serce mi się ścisnęło. Wtedy coś we mnie pękło. Moja maska służącej opadła. Panie prezesie, ja też mam panu coś do powiedzenia. Wiedziałam, że to jest ten moment. Musiałam mu powiedzieć prawdę. Całą prawdę o tym, dlaczego tutaj jestem. O moim kłamstwie. To było przerażające, ale wiedziałam, że nie mogę dłużej żyć w fałszu. W końcu, jeśli mieliśmy cokolwiek razem zbudować, musieliśmy zacząć od prawdy. Wyznanie prawdy było aktem odwagi, a każde wypowiedziane słowo stawało się kamieniem milowym na drodze do zburzenia murów, które nas dzieliły. Wzięłam głęboki oddech. Panie prezesie, ja nie jestem służącą.
Pan Nowak spojrzał na mnie zdezorientowany. Co? Jak to? O czym ty mówisz, Kamila? Poczułam, jak policzki mnie pieką. Moje prawdziwe imię to Kamila Kowalska, mam dwadzieścia siedem lat i pracuję w kwiaciarni. Nigdy wcześniej nie pracowałam jako pomoc domowa. Podszyłam się pod służącą, żeby dostać się do tej rezydencji. Żeby, żeby przerwać pański ślub. W gabinecie zapanowała cisza. Pan Nowak patrzył na mnie z niedowierzaniem, a potem z lekkim uśmiechem. Więc to ty. Cały ten czas. Próbowałaś przerwać mój ślub. Czułam się okropnie. Oczywiście, żeby to było dla niego zabawne. Byłam tylko biedną dziewczyną z kwiaciarni, która wymyśliła sobie szalony plan. Tak. Nie mogłam, po prostu nie mogłam patrzeć, jak pan żeni się z Anną. Czułam, że to błąd, że pan, że pan nie jest szczęśliwy. Moje słowa brzmiały chaotycznie, ale były szczere. Wstał i podszedł do okna, spoglądając na ogrody. Przez chwilę panowała cisza, a ja myślałam, że zaraz mnie wyrzuci. Wiesz, Kamilu, to ironia losu. Ja sam chciałem przerwać ten ślub, ale nie miałem odwagi. Odwrócił się i podszedł do mnie. Dziękuję ci. Jego słowa zaskoczyły mnie. Za co? Zapytałam. Za to, że otworzyłaś mi oczy. Za to, że byłaś inna. Za to, że cię poznałem. Podeszliśmy do siebie bliżej, a jego oczy patrzyły mi w oczy. Poczułam ciepło w sercu, a strach powoli ustępował miejsca nadziei. Wiesz, kiedy pierwszy raz cię zobaczyłem, coś we mnie drgnęło. Byłaś taka naturalna. I chociaż udawałaś, że jesteś służącą, czułem, że masz w sobie coś wyjątkowego. Coś, czego brakowało mi w moim życiu. Ujął moją dłoń. Była ciepła i silna. Nie wiem, co teraz będzie. Moje życie jest w rozsypce. Ale wiem jedno. Nie żałuję, że cię poznałem. I nie żałuję, że ten ślub został przerwany. Może to jest szansa na nowy początek. Dla nas obojga. Spojrzałam na niego. Jego oczy były pełne nadziei. Moje również. To był początek czegoś nowego, czegoś, czego nigdy nie planowałam. Od tego momentu nasze losy splotły się w nieoczekiwany sposób, a wspólne poszukiwanie prawdy stało się fundamentem czegoś, co wykraczało poza wszelkie wcześniejsze plany. Życie bywa przewrotne. Czasem, by znaleźć swoje prawdziwe miejsce, trzeba się najpierw zgubić. A czasem, by odnaleźć miłość, trzeba udawać kogoś, kim się nie jest. Moja historia z prezesem Nowakiem to dowód na to, że nawet w najbardziej nieoczekiwanych okolicznościach przeznaczenie potrafi zaskoczyć. Po tamtym dniu w gabinecie nasze życie nabrało zupełnie nowego kształtu. Sebastian, bo tak teraz go nazywam, zmierzył się ze swoją przeszłością. Udało mu się uregulować sprawy z Mają i córką, której istnienia przez długi czas nie był świadomy. Musiał stoczyć walkę o zaufanie, ale krok po kroku budował relacje z małą Zosią. Anna zniknęła z jego życia, a pani Nowakowa, choć początkowo zszokowana i wściekła, z czasem zaakceptowała mnie i nasze uczucie, widząc, jak Sebastian rozkwita u mojego boku. Dziś Kamila z kwiaciarni i prezes Nowak, jesteśmy razem. Nadal prowadzę swoją kwiaciarnię, ale teraz mam obok siebie mężczyznę, który wspiera mnie w każdym pomyśle. Nasza miłość nie jest idealna, bo żadna nie jest. Jest pełna wyzwań, ale jest prawdziwa. Nauczyłam się, że życie nie zawsze idzie zgodnie z planem, a czasem największe szczęście czeka na nas tam, gdzie najmniej się go spodziewamy. Wierzę, że prawdziwa miłość nie zależy od statusu społecznego, pieniędzy czy pozorów. Zależy od szczerości, zaufania i odwagi, by być sobą. Moja lekcja. Nie bójcie się ryzykować, nawet jeśli wydaje się to szalone. Czasem to właśnie te najbardziej szalone decyzje prowadzą do najpiękniejszych historii. A ta historia to dopiero początek. Jeśli moja historia poruszyła twoje serce, zastanów się, co ty jesteś w stanie zaryzykować dla prawdziwej miłości. Czy odważyłbyś się podążyć za swoim sercem, nawet gdyby to oznaczało złamanie wszystkich reguł? Pamiętaj, że życie pisze najpiękniejsze scenariusze, a czasem największe dramaty prowadzą do najszczęśliwszych zakończeń. Moje serce znalazło swój dom w jego ramionach, a ja, prosta Kamila, stałam się częścią czegoś niezwykłego.